Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Kochani, chciałam dzisiaj poruszyć taki temat. Dlaczego ludzie nie chcą zmienić swojego życia? No dlaczego nie chcą zmienić swojego życia, jak ty sądzisz? Dlaczego ty nie zmieniasz swojego życia? O, może inaczej. Dlaczego nie zmieniasz swojego życia? Jeżeli nie zmieniasz. Dlatego, że mm, ludzie mają strach przed tym, co będzie, a jak będzie, a jak mi nie wyjdzie, a co powiedzą inni, a co zrobię wtedy, gdy, a jak się wydarzy to. Tysiące jakby myśli, um, rozkminień i serce pełne strachu. Tylko że hmm, zaraz Wam przeczytam piękny werset, który mówi o strachu. Dobrze, zrobię to od razu, żeby nie było. Biada sercom tchórzliwym, rękom opuszczonym i grzesznikowi chodzącemu dwiema ścieżkami. Zobaczcie, biada sercom tchórzliwym jest to w mądrości Syracha dwa dwanaście. Przeczytałam to ostatnio i przeczytałam to kilka razy i mówię, wow, ale czad. Już kiedyś y, cytowałam wam y, werset, ostatnio nawet właśnie nagrałam taki podcast, y, gdzie jest napisane, jest to w Apokalipsie, czyli na ostatniej księdze, w ostatniej księdze w Biblii i jest napisane, że um, pierwsi, którzy pójdą na zatracenie, to są tchórze. Dlaczego? Dlatego, że oni boją się zmiany. I pytanie jest, czy ty jesteś tchórzem? Czy jesteś tchórzem, ty kobieto i ty mężczyzno? I czego się boisz tak naprawdę? Dlaczego układasz sobie tysiące rzeczy, które nie wyjdzie albo wyjdzie w zły sposób? Po co? Po jaki grzyb? Jak nie wiesz, jak będzie. Po drugie, jakbym mogła powiedzieć, jeżeli ty masz coś w swoim sercu, tak naprawdę masz w swoim sercu i czujesz to i cały czas jest coś, co pcha cię do tego, żebyś coś zrobił, uwaga, i tego nie robisz, to grzeszysz. Jest piękny cytat w Biblii, który mówi, że jeżeli nie robisz tego, co wiesz, że powinieneś zrobić, to grzeszysz.
I dlaczego ludzie boją się zmian? Dlatego właśnie, że się boją. Dlaczego nie robią, dlaczego nie robią, a nie dlaczego boją się zmian, tak? Dlaczego nie robią zmian w swoim życiu i nie zmieniają swojego życia? Po pierwsze dlatego, że się boją. Ale zobacz, ile jest wersetów na temat tego, że nie powinieneś się bać, tylko ufać. A szczególnie temu, jeżeli jest coś w twoim sercu dobrego i ty wiesz, że powinieneś to zrobić. Drugą bardzo ważną rzeczą, dlaczego ludzie nie zmieniają swojego życia, to jest to, że po prostu są leniwi. Im się nie chce. Nie chce się ludziom podjąć działania. Nie chce się y, zakasać rękawów i zapieprzać tak naprawdę, bo trzeba zapieprzać, żeby zmienić swoje życie. Trzeba działać. Trzeba wstawać wcześniej, trzeba chodzić spać czasami później, trzeba wyrzec się pewnych rzeczy. Trzeba poświęcić czas na coś. Trzeba zacząć czytać książki, zacząć czytać Biblię. Trzeba przejść jakiś kurs, żeby się dowiedzieć, dlaczego pewne rzeczy się dzieją tak, albo jak mogę zmienić to, albo jak mogę poprawić rentowność w swojej firmie, albo nie wiem, nauczyć się lepiej sprzedawać, albo promować swoje produkty. To wymaga czasu i działania. A ludziom się po prostu nie chce. Uwaga, serce leniwego czeka bez skutku, a pilnych zamiary stale się spełniają. Wow. Bardzo lubię ten fragment. Kolejny fragment jest taki, który mówi: nie bądź odważny w języku, a gnuśny i leniwy w swych czynach. Zobacz. Ty mówisz, że chcesz zmienić swoje życie. Znam takich ludzi. Tak, ja zrobię to, zrobię tamto i w ogóle. I, i słuchajcie, oni nic nie robią. Dlatego, że oni są wygodni, jest im dobrze. Przed telewizorem włączą sobie M jak miłość, Magdę Gessler. Tylko że Magda Gessler zarabia na tobie, bo ty oglądasz właśnie. I Magda Gessler jeździ po świecie, otwiera kolejne restauracje, robi różne rzeczy, a ty oglądasz to. I ona zarabia na tobie, ponieważ ona działa, a ty leżysz z brzuchem do góry i nic nie robisz. Bo musisz wstać, musisz podjąć działanie, musisz zacząć coś robić. Jak mi się nie chce, ostatnio też nagrałam podcast, mi się nie chce, mi się nie chce. Dużo rzeczy mi się nie chce, uwierzcie mi. Jeny, tak mi się nie chce. Ale robię to mimo wszystko, ja się zmuszam do tego, dlatego że ja mam cel. Ale uwaga, jeżeli ty nie masz celu, bo trzeba mieć ambicje, trzeba mieć jakby chęć działania, musisz mieć cel.
I uwaga, jest na sklepie taki produkt u nas, ludzie sukcesu kropka com, a jest taki produkt, a, który się nazywa Wejdź na swój szczyt. I tam jest konkretnie, e, jest to w formie wideo i jest to konkretne jakby pokazane, w jaki sposób działać, żeby osiągać cele. I to jest niezwykle ważne, dlatego że jak ty nie masz celu, to ty po prostu jesteś taką chorągiewką. I ktoś ci powie, że zrób to, to ty zrobisz, a ktoś ci powie, a nie idziemy dzisiaj, to ty też nie idziesz. I znam takich ludzi. Są uzależnieni od innych. Coś ktoś im powie i oni robią tak, bo akurat tak jest. Ona nie pójdzie do kina, bo Marysia też nie poszła. Ta nie pójdzie na siłownię, bo ta nie, też nie idzie. To ona nie będzie chodzić. A co mi obchodzi kto inny? Czy ja będę patrzeć na życie innych ludzi? Ja patrzę na swoje życie. <clears throat> Dlatego, że ja mam cel. Ja chcę działać, ja mam syna, ja mam, ja mam marzenia, ja mam plany. I czy Marysia, czy Janek, <clears throat> czy Baśka nie pójdzie, czy czegoś nie zrobi, okej, to jest jej życie, masz prawo, nie rób. Ale ja chcę. Pytanie, czy ty chcesz? Czy chcesz coś zrobić w swoim życiu i czy będziesz dalej siedzieć i leżeć z brzuchem do góry i on coraz większy będzie? Mówię to zarówno do kobiet, jak i do mężczyzn. A jak nie, to dupa ci będzie rosła, bo się nie ruszasz. I jest wielu ludzi, którzy osiągnęli wielkie rzeczy wcześniej i coś się w ich życiu wydarzyło i jakby przycupnęli i siedzą teraz. I nie mają jakby odwagi i chęci do tego, żeby zacząć znowu działać. Bo ta zmiana jest trudna, bo trzeba włożyć pracę, żeby coś zrobić. No nie staniesz się teraz fit babką albo fit facetem, kiedy przez ostatnie pięć lat albo siedem wpieprzałeś pączki, świństwa i po prostu śmieciowe rzeczy. I teraz masz być fit. Ty po prostu wychodzisz na spacer i już masz zadyszkę. Twoje podniebienie, twoje kubki smakowe są przyzwyczajone do gównianych rzeczy. I ty wolisz zjeść hot doga z żabki, niż po prostu ugotować sobie ryż z, z kurczakiem na przykład i z warzywami. Bo twoje kubki smakowe są przyzwyczajone do chemii. No i właśnie widzisz. I trzeba wprowadzić zmiany, ale te zmiany wymagają działania. To raz, że się boisz, uwaga, warto pokonać swój strach. I teraz będzie, na koniec października, będzie kurs Uwierz w siebie. I na tym kursie będziesz mieć informacje o tym, jak uwierzyć w siebie, jak zacząć działać i co zrobić, żeby twoja wiara i poczucie własnej wartości um, podnosiło się. I uwaga, i będziesz wolny od opinii innych, i będziesz mniej mieć strachu, a będziesz mieć więcej odwagi i działania.
To jest najpiękniejsze. I ja Wam polecam, bo link macie poniżej, możecie się zapisać już na listę osób zainteresowanych tym, tym kursem. To jest kurs, kurs online. Um, I dostaniecie go i będziecie mieli dostęp do platformy i będziecie mieli dostęp do niego cały czas. Będziecie mogli sobie z tego korzystać i do tego dostaniecie takiego workbooka do pracy samodzielnej nad, e, nad Waszą pewnością siebie, nad działaniem, żeby ruszyć naprzód, ruszyć do przodu, hej, działasz, jedziesz, robisz. I uwaga, takie malutkie, drobne zmiany przyniosą niesamowity skutek. Ale rusz się. Dlaczego jeszcze ludzie boją się zmiany? Dlatego, że nie są przyzwyczajeni do swojej strefy komfortu, boją się wyjść z tej strefy. Są tak przyzwyczajeni do siedzenia przed telewizorem i, i piwkiem i w kapci swoich, że oni po prostu nie chcą, wiecie, wytknąć nosa jakby kawałeczek dalej, bo może coś się zmieni. No tak, zmieni się, ale uwaga, ale skąd wiesz, że ta zmiana nie będzie lepsza niż to, co teraz masz? Skąd wiesz? Powiedz mi. A może czeka za, za, za zakrętem, może czeka coś na ciebie, co jest w ogóle, o czym ty nawet sobie nie zdajesz sprawy. Bo Bóg powiedział, że On wsadził dobre rzeczy w twoim, w twoje serce. I, i jeszcze jest taki, taki fragment, który On mówi, że jak idziemy za Bogiem, to On da nam o wiele więcej niż ty sobie możesz wyobrazić. Czy ty to rozumiesz? O wiele więcej niż możesz sobie wyobrazić, tylko że On nie lubi tchórzy, nie lubi leniwych ludzi, bo trzeba działać. I On będzie cię błogosławił, jeżeli ty będziesz działał, będziesz pokonywał siebie, bo będzie widzieć, że ty chcesz. Ale jak ty nie chcesz, jesteś leniem śmierdzącym, to leż sobie dalej. Serce leniwego czeka bez skutków, a pilnych zamiary stale się spełniają. No to będziesz leżeć. Ale pytanie, jak długo chcesz jeszcze leżeć? Jak długo chcesz tkwić w tym, w czym jesteś, bo być może jesteś w czymś, co ci się nie podoba, co nie jest dobre, co cię uwiera, co cię niszczy. Bez względu na, ta, na to, jaka to jest dziedzina, czy praca, czy relacje, czy związek i tak dalej, i tak dalej. Twoje zdrowie. Ale ty udajesz. Uwaga, okłamujemy siebie też. Dlatego nie chcemy zmienić swoje życie, że a, jest dobrze. Ale ty czujesz w sercu, że nie, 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 nie jest dobrze, że masz coś zrobić. Tylko uwaga, znowu nie masz odwagi i nie masz chęci do działania. I ja ci w tym pomogę, jeżeli będziesz chcieć. Kurs Uwierz w siebie. Koniec października, jeszcze dokładnej daty nie mam, ale jeżeli jesteś zainteresowany, zapisz się na dole w linku. Jest strona do tego, możecie się zapisać. I koniec listopada przez dwa tygodnie będzie promocja tego kursu, więc będziesz miał go dwadzieścia złotych taniej. Potem wleci i na pewno jakieś dodatkowe rzeczy będą do tego. Potem wleci już na sklep i będzie normalna cena bez dodatków, więc zapraszam Cię serdecznie, bo warto, uwaga, warto zmieniać swoje życie, dlatego Że jeżeli jesteś dzisiaj na poziomie zero, to możesz wejść na poziom jeden, a tam jest inaczej. A potem wejdziesz na dwójeczkę i tam już są lepsze widoki, bo wprowadziłeś zmianę. I tam są inni ludzie, inne możliwości, inne okazje, inne życie. A wyobraź sobie, jak jest na czwórce albo piąteczce. Całe życie świat będzie się zmieniał, twoje życie będzie się zmieniać, tylko pytanie, czy ty będziesz w tym uczestniczył, czy będziesz leżał dalej i leżała przed telewizorem i nie ruszysz swoich czterech liter. Ściskam cię, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!